Jest wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, Konfederacja, prezes Ruchu Narodowego. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dużo się dzieje, właściwie nie wiadomo od czego zacząć.
Dlatego przyjechałem, panie redaktorze.
Miło mi tym bardziej. Sondaż, wspomniany sondaż CBOS-u pokazuje, że Konfederacji rośnie poparcie. Macie 13%, a Prawo i Sprawiedliwość zrównuje się z Koalicją Obywatelską. Prawo i Sprawiedliwości rośnie. O czym to świadczy?
Za każdym razem, jak słyszę, że jest nowa wiadomość, że zajęliśmy trzecie miejsce w rankingu sił politycznych, jeśli chodzi o poparcie, to już się uśmiecham, dlatego że to chyba trzeci raz zajmujemy trzecie miejsce. Po prostu te sondaże tak zmieniają się. Z czasem są troszeczkę wyższe, czasem są trochę niższe. Pamiętam, że jak kończyliśmy 5 lat temu moją kampanię prezydencką, to skandowaliśmy trzecia siła. No i później było czasem trochę lepiej, czasem trochę gorzej. My do tych sondaży podchodzimy bardzo ostrożnie, z dystansem, natomiast jak będą wybory parlamentarne, to na pewno naszą ambicją jest być na podium i nie to, żeby być trzecią siłą, ale walczyć o pozycję bycia pierwszą lub drugą siłą. I moim zdaniem to jest możliwe, dlatego że zarówno PiS wyraźnie jest w kryzysie i koncepcyjnymi programowymi przywództwa, jak i Platformie Obywatelskiej zbyt dobrze nie idzie. Widać, że ten rząd jest zupełnie rozstrzelony. Jeżeli oni nie wygrają wyborów prezydenckich, to moim zdaniem rok zajmie pogrążenie się w kryzysie i uzewnętrznienie zupełnej jałowości tej władzy. Zresztą już to widać, ale na razie to widać dla sympatyków opozycji, natomiast dla sympatyków rządu to będzie widać jakiś rok po przegranych wyborach prezydenckich, moim zdaniem.
Pytanie, czy wy macie zdolność koalicyjną, czy na przykład moglibyście wejść w koalicję z Prawem i Sprawiedliwością?
Ależ oczywiście, panie redaktorze. Gdybyśmy byli niezbędni do stworzenia większości, każdy by z nami rozmawiał i negocjował. To jest oczywiste dla mnie.
Czyli jesteście w stanie współpracować z innymi ugrupowaniami, na przykład po następnych wyborach?
To widać, myślę, że po każdej debacie w Sejmie. Przecież ja myślę, że każdy miesiąc sprawia, że coraz więcej formacji politycznych rezonuje argumenty, które wcześniej podnosiliśmy tylko my. Weźmy choćby to, co wczoraj się wydarzyło, czyli odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu uderzającego w środowiska łowieckie. No przecież w poprzedniej kadencji Sejmu tylko Konfederacja prezentowała tego typu stanowisko, a w tej chwili nagle wszyscy prawie.
W stronę konserwatywną jeszcze bardziej nie przesuwa się Karol Nawrocki, no bo przecież jego wypowiedzi dotyczące aborcji, dotyczące Ukrainy.
Pytanie, czy się przesuwa, czy on po prostu taki jest. <laughs> Ja już miałem kilka wypowiedzi, takich powiedziałbym w miarę...
Wy się znacie? Zna pan prywatnie?
Nie osobiście, nie prywatnie, natomiast znamy się z uroczystości państwowych. To znaczy ja jako wicemarszałek Sejmu uczestniczyłem wielokrotnie w uroczystościach państwowych, a Karol Nawrocki jako szef IPN-u albo w nich również uczestniczył, albo w nich kandydował. Przepraszam, kandydował, je organizował. Natomiast poznaliśmy się tak naprawdę osobiście pierwszy raz w czasie jego kandydowania na prezesa IPN-u, ponieważ zaprosiliśmy go jako Konfederacja na spotkanie, żeby posłuchać, co ma do powiedzenia.
Dobrze pan go ocenia jako prezesa IPN-u?
Nie znam szczegółów działania instytucji, więc to jest zawsze takie pytanie, czy oceniamy swoje wrażenie, czy oceniamy...
Ale głosował pan za.
Głosowałem za, dlatego że To, co zaprezentował w trakcie tego przesłuchania, było zbieżne z tym, co uważam, że IPN powinien robić, jakie mieć podejście. I jakbym miał oceniać na podstawie zewnętrznego wrażenia, to oceniam w miarę pozytywnie pracę IPN-u. Natomiast uważam też, że można by zrobić więcej.
A sam Karol Nawrocki wydaje się panu autentyczny w swoich poglądach, bardziej jest konserwatywny, czy też jest jeszcze bardziej na prawo niż samo Prawo i Sprawiedliwość, bo
Myślę, że jest trochę bardziej na prawo niż Prawo i Sprawiedliwość.
jest bliższy wam Konfederacji niż PiSu?
I to dobrze. I to dobrze. Nie, to chyba za dużo, za daleko powiedziane. Też trzeba to przyznać, że Karol Nawrocki w bardzo wielu sprawach dotychczas stanowiska publicznie nie zajmował, co jest jego zaletą z kampanijnego punktu widzenia, z perspektywy PiSu, no bo ludzie nie wiedzą, co on myśli na wiele spraw. I teraz, że tak powiem, sekwencja dobrze wykonanych uników.
Ale to dobrze brzmi, jak polityk mówi, nic nie uważam?
To źle brzmi, natomiast politycy rzadko wprost mówią, że nic nie uważają, politycy raczej robią uniki i starają się sprawiać dobre wrażenie. I tak naprawdę my w Konfederacji też w wielu sprawach nie wiemy, co myśli tak naprawdę o wielu rzeczach szczegółowych Karol Nawrocki. Na przykład weźmy kwestie podatkowe, które są dla nas istotne, weźmy kwestie związane z działalnością gospodarczą. No Karol Nawrocki zaistniał publicznie jako człowiek jednak od polityki historycznej, Muzeum II Wojny Światowej, IPN, spory historyczne. No i tutaj stanowisko i on, i my mamy prawicowe, antykomunistyczne, propolskie. Natomiast jest cała inna gama spraw, też związanych przez Unię Europejską, suwerennością. No wiemy, że PiS to jest partia, która jednak pozbawiła Polskę paru istotnych kompetencji, czy w traktacie lizbońskim, czy w 20 roku na szczytach Rady Europejskiej, gdzie Mateusz Morawiecki przed szczytami proponował nowe europejskie podatki, później one były zatwierdzane, wdrażane, możliwość zaciągania długu przez Unię Europejską, możliwość oceniania tak zwanej praworządności, później ten nieszczęsny fundusz covidowy, kamienie milowe, zaostrzenie celów polityki klimatycznej, akceptacja Europejskiego Zielonego Ładu jako doktryny unijnej, poparcie von der Leyen na komisarza europejskiego. Ja powiem szczerze, no krytyki tych wszystkich rzeczy, takiej po prostu jak my wygłaszamy ze strony Karola Nawrockiego, to ja nie słyszałem i moim zdaniem też tej kampanii nie usłyszę, no bo przecież nie po to PiS mu robi kampanię, żeby on się w tej chwili przejechał po PiSie jak po burej suce, prawda? Komentarz, który jakby usprawiedliwia działanie rządu, które jest literalnie sprzeczne z traktatami międzynarodowymi i z takim podejściem czysto praworządnościowym i czysto prawoczłowieczym, które sam profesor Bodnar wcześniej reprezentował jako ten profesor prawa, tak?
To prawda.
Więc tutaj wskazuje na obrotowość. Niektórzy mówią, że gdy się wchodzi do polityki, to pękają kręgosłupy. No ja odpowiadam, że nie wszystkim. Natomiast jak ktoś wychodzi z praw człowieka i praworządności, wchodzi do rządu Donalda Tuska, który rządzi w takim decyzjonistycznym, szmitiańskim wręcz stylu, dokładnie tak samo jak robił Jarosław Kaczyński, czyli ma podejście prawo to ja, a traktaty, ustawy, no to się zobaczy, demokracja walcząca, tak? No to ciężko jest to pogodzić, to jest po prostu nie do pogodzenia. Znaczy profesor Bodnar wyrzekł się swoich wcześniejszych poglądów i tyle. No tak wygląda sytuacja. Natomiast jeżeli chodzi o samego Netanyahu i MTK i tak dalej, to mamy tutaj ewidentnie dwa porządki. Jeden to jest porządek prawa międzynarodowego, ochrony praw człowieka, rozliczania zbrodni wojennych, do których
Netanyahu jest zbrodniarzem według pana?
Niestety wszystko na to wskazuje, że jest odpowiedzialny za zbrodnie wojenne popełniane w strefie Gazy w trakcie tej operacji, która nastąpiła po skądinąd zbrodniczej akcji Hamasu. Natomiast wydaje mi się, że wszelka miara zemsty tam już została przekroczona. Już nie mówię o sprawiedliwości, bo to o sprawiedliwości nie ma co mówić. Natomiast nawet w kategoriach zemsty, to w tej chwili to, co tam przez ostatni rok czy ponad rok wyrabiali w tej strefie Gazy, to naprawdę woła o pomstę do nieba. No, po prostu mamy do czynienia z mordowaniem i głodzeniem cywili. I to nie jest moja opinia, no, to jest opinia agent ONZ-owskich, które zresztą oficjalnie państwo izraelskie zwalcza. Więc ta sytuacja wygląda bardzo, bardzo nieciekawie. Oczywiście do oceny jest zakres odpowiedzialności premiera Netanyahu, bo tam jest jeszcze minister obrony, który bezpośrednio nadzoruje wojsko, szefowie służb i tak dalej. Natomiast moim zdaniem bez zgody premiera te straszne rzeczy by się tam nie działy. Natomiast mamy dwa porządki. Mamy porządek prawa międzynarodowego i odpowiedzialności za zbrodnie i drugie, mamy porządek siły w stosunkach międzynarodowych, o którym my w Polsce zbyt mało rozmawiamy.
Co chce pan powiedzieć? Chce pan powiedzieć, że Stany Zjednoczone naciskają na prezydenta Andrzeja Dudę, żeby takie stanowisko wywarł na rządzie, czy też Stany Zjednoczone na sam rząd naciskają?
Pytanie, czy nawet musiały Stany Zjednoczone naciskać, czy po prostu polscy politycy wiedzą, co mają robić, czy są już wytrenowani i wytresowani. Moim zdaniem to współbrzmienie tak pokłóconych partii jak PiS i Platforma i ośrodek prezydencki w tej chwili dobrze pokazuje pewną rzecz, o której się nie mówi. To znaczy politycy polscy stroszą piórka w Polsce, natomiast jeżeli chodzi o rzeczywistą ich pozycję, to dobrze wiedzą, gdzie jest ich miejsce. No i moim zdaniem tutaj wychodzi taki półkolonialny status Polski względem Stanów Zjednoczonych. To znaczy wiadomo, że Izrael ma specjalne stosunki, jest sojusznikiem specjalnego znaczenia dla Stanów Zjednoczonych i ma po prostu licencję na zabijanie. I zabija kogo chce.
A Polska musi w takim razie odwrócić głowę i nie baczyć teraz na praworządność chociaż.
Tak jak zrobiła to w roku 2018. Czy pamiętamy ekspresowe, najpierw niekonstytucyjne zamrożenie ustawy o IPN w 2018 roku po nagonce i o nagonce międzynarodowej na Polskę, że rzekomo chcemy zamazywać prawdę o Holokauście, a także rzeczy, która mało wybrzmiała w polskich mediach, a mianowicie okresie izolacji prezydenta Andrzeja Dudy przez administrację waszyngtońską i rządu w Polsce. I następnie nastąpiły ekspresowe negocjacje w siedzibie, jeżeli dobrze pamiętam, Mossadu w Wiedniu, przeprowadzone przez jednego z europosłów PiS-u, wysłannika Jarosława Kaczyńskiego, po czym ekspresowe wycofanie się z wcześniej zamrożonej ustawy. W polskim porządku prawnym nie ma takiego trybu jak zamrożenie ustawy, a wycofanie się nastąpiło dwa czytania, podpis prezydenta w ciągu jednej doby przeprowadzone. To był chyba jedyny przypadek tego typu legislacji w polskiej historii w trzeciej RP, żeby w ciągu jednej doby przeprowadzić trzy czytania i podpis prezydenta, co pokazuje, jaka była waga tej sprawy, żeby załagodzić konflikt z tym establishmentem amerykańsko-izraelskim, w jaki najwyraźniej nieco bezmyślnie, nieroztropnie wówczas rząd PiSu i prezydent się, czy rząd PiSu, nie wiem, czy prezydent miał z tym coś wspólnego, się wpakowali. I w tej chwili mamy podobną sytuację, dlatego że zaczęło się od chyba wypowiedzi Trochę bezmyślnej, wydaje mi się, jednego z wiceministrów spraw zagranicznych, czyli pana Bartoszewskiego, który zasugerował, że jeżeli premier Izraela przyjedzie do Polski, zostanie aresztowany. Wydaje się, że nie skonsultował tego ze swoim szefem Radosławem Sikorskim.
Ta wypowiedź padła w Rzeczpospolitej.
Następnie mieliśmy równie bezmyślną, jak się wydaje, wypowiedź wiceministra Szejny, który też chyba nie skonsultował się ze swoim szefostwem i to potwierdzał, co pokazuje, jak naiwnych ludzi mamy na stanowiskach wiceministrów spraw zagranicznych. To znaczy mamy na stanowiskach wiceministrów spraw zagranicznych ludzi, którzy nie rozumieją ani swojego położenia, ani położenia Polski. I następnie nastąpiła szybka deeskalacja ze strony połączonych sił prezydenta i premiera w bardzo kiepskim stylu, bo moim zdaniem, jeżeli chcieli nie zatrzymywać premiera Netanyahu zgodnie z prawem międzynarodowym, to powinni załatwić to po cichu na poziomie dyplomatycznym, a nie to ogłaszać i przyjmować jeszcze jakieś idiotyczne uchwały, które upokarzają państwo polskie.
I po co to ogłoszenie? Po co te
A po pierwsze zawsze miał stanowisko bardzo silnie proizraelskie, prożydowskie i to się absolutnie wpisuje w jego linię. Więc to nie jest coś w ogóle dla prezydenta Andrzeja Dudy zaskakującego. Po drugie, wydaje mi się, że te wewnątrzpolskie aspekty są dla prezydenta Andrzeja Dudy wtórne zupełnie względem aspektów międzynarodowych. Wydaje mi się, że prezydent Andrzej Duda, dając tak jasne stanowisko, zresztą mówił o tym otwarcie chyba wczoraj w wywiadzie minister Kolarski z kancelarii prezydenta, że prezydent Andrzej Duda próbował w przyspieszonym trybie deeskalować ewentualną nagonkę na Polskę, która mogłaby wyniknąć wokół obchodów, gdzie wiadomo, że temat Holokaustu, Polska, posądzenia polskiej obozy śmierci, postawę polskiej i tak dalej, to jest temat bardzo delikatny i gdzie ciągle jesteśmy atakowani. I wydaje mi się, że w pojmowaniu polskiej racji stanu przez prezydenta Andrzeja Dudę jest po prostu to, żeby choćby i na izraelskich warunkach jednak starać się mieć tutaj te stosunki co najmniej neutralne. Jeżeli nie mogą być dobre, to co najmniej nieagresywne albo w mniejszym stopniu agresywne niż wyeskalowane do poziomu po prostu otwartego konfliktu międzynarodowego. Wydaje mi się, że takie jest podejście prezydenta Andrzeja Dudy. Być może też jest w tym jakiś aspekt takiej chęci osobistego zasygnalizowania swojej pozycji i stosunku do tej sprawy pod kątem ewentualnej dalszej kariery w życiu publicznym i w polityce.
poza Polską? Medialna, jeżeli chodzi o Elona Muska, pan przygląda się temu, jaki on ma wpływ na politykę Stanów Zjednoczonych i chciałby pan, żeby może jakoś się zaangażował również w Polsce i miał większy wpływ również na sukces Konfederacji?
Na pewno nie chciałbym, żeby zaangażował się po stronie naszych konkurentów.
To chyba nie grozi.
No, zobaczymy, zobaczymy. Widać, że Elon Musk wybiera tutaj dość swobodnie, kogo pochwali, kogo, że tak powiem, jakoś poprze. Oczywiście ja uważam, że naturalnym kandydatem do ewentualnych gestów, bo to są gesty, Myślę, że lewica w tej chwili strasznie dramatyzuje wokół aktywności Elona Muska. Jak George Soros był bardzo aktywny w rozdawaniu pieniędzy i wspieraniu różnych opcji politycznych, to lewica nie dramatyzowała, czy inne międzynarodowe fundacje wspierające poglądy centrowe i lewicowe. Natomiast Elon Musk w tej chwili wykonuje gesty poparcia na rzecz różnych partii, nazwijmy to takiej alternatywnej prawicy. Widać, że jest bardzo wkurzony na poprawność polityczną, ideologię woke, w Polsce zwaną progresywizmem. I dobrze, bo uważam, że to jest zdrowy, zdrowy objaw, to znaczy wreszcie ktoś się wkurzył, wreszcie ktoś zabiera przeciwko temu głos, poza...
I Konfederacja czeka na gest wsparcia ze strony Muska? Byłoby miło?
Ja powiem tak, my się temu przyglądamy z lekkim niepokojem, bo naprawdę to jest biznesmen, no, który nie wiadomo co zrobi, on może zrobić cokolwiek, on może na przykład jednego dnia zapowiedzieć, że przekaże 100 milionów na partię Farage'a, następnego dnia ogłosić, że on powinien zrezygnować, bo się nie nadaje.
Nieprzewidywalne.
Więc widać, że on robi co chce, jest tym zupełnie niezależny i spontaniczny, to ma swój urok, to ma swoją dramaturgię, natomiast też nie jestem zwolennikiem przekraczania jakichś zbyt dalekiego przekraczania granic, to znaczy uważam, że on ma prawo do wypowiadania swojej opinii, na tym polega swoboda debaty i on też tak broni, że on ma prawo opublikować w niemieckiej prasie, co myśli o niemieckiej polityce, skoro zainwestował tam ogromne pieniądze w fabrykę Tesli pod Berlinem. Ja się z tym zgadzam. Uważam, że do momentu, kiedy on działa zgodnie z prawem, uczestnicząc w debacie, czy występując jako donator bliskich sobie poglądów, ma prawo. Natomiast uważam, że nie powinien żaden biznesmen, żadne konsorcjum medialne, żadna platforma technologiczna, społecznościowa próbować wpłynąć na demokrację metodami nietransparentnymi, tak jak wpływał Facebook w Polsce, na przykład uprawiając cenzurę. I podoba mi się, że Elon Musk przejął Twittera i zaprowadził tam zasady swobody wypowiedzi. A nie podobało mi się, kiedy wcześniej Twitter czy Facebook były wykorzystywane, czy Google wykorzystywały do cenzury politycznej poglądy, które im się nie podobają.
No, często tam dochodzi do wypowiedzi, które są bardzo agresywne, pomawiające.
Swoboda wypowiedzi polega na tym, że pojawiają się wypowiedzi, które nam się podobają i które...
Że można wszystko.
Nie uważam, że można wszystko. Uważam, że są granice swobody wypowiedzi, którymi jest po prostu nawoływanie do łamania prawa. Natomiast krytyka, nawet ostra, odbierana subiektywnie jako obraźliwa, moim zdaniem powinna być dopuszczana, dlatego że na tym polega swoboda debaty. Jeżeli zakażemy krytyki, którą ktoś odbiera jako przykrą, bolesną czy obraźliwą, to zakażemy realnie debaty, bo zawsze ktoś będzie się czuł subiektywnie obrażony.
Witał ostatnio Grzegorz Braun Janusza Walusia powracającego do Polski.
To jest bardzo ciekawa sprawa.
No i jak pan ocenia samego Janusza Walusia? Czy on jest dla pana bohaterem?
Otóż jak zapytał mnie o to Polsat, to powiedziałem, że nie wiem do końca, jak to było i nie chcę tego oceniać i że zapytam Grzegorza Brauna. I od momentu wywiadu w Polsacie już ta rozmowa odbyła się, to znaczy porozmawiałem o tym z Grzegorzem Braunem i muszę powiedzieć, że sprawa jest niezwykle ciekawa, bo Grzegorz Braun nie witał Janusza Walusia na lotnisku, jak mogło się to wydawać, tylko odbierał go po jego uwolnieniu z farmy w RPA, na której on
Przechodził z tragorzami.
żył przez ostatnie 2 lata po warunkowym zwolnieniu z więzienia i de facto ukrywał się i był ukrywany przez Służby Bezpieczeństwa, służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo Republiki Południowej Afryki, bo przypomnijmy, że grożono mu śmiercią, zemstą za to, co zrobił. I okazuje się, według relacji, którą otrzymał od Grzegorza Brauna, że był jedynym przedstawicielem państwa polskiego, jedynym obywatelem wraz ze swoim współpracownikiem, który mu towarzyszył, który zdecydował się w trakcie procedury deportacyjnej najbardziej medialnego Polaka w RPA prawdopodobnie, może poza Janem Pawłem II, Lechem Wałęsą, który zdecydował mu się towarzyszyć, gdzie tam w tej operacji uczestniczyło kilkudziesięciu funkcjonariuszy, urzędników państwa właśnie afrykańskiego. Ze strony polskiej dyplomacji podobno nie zjawił się, pomimo próśb i apeli, nie zjawił się nikt, gdzie służby to zabezpieczały od A do Z, aż do również tutaj do...
Czyli Grzegorz Braun wykonał pracę za polskie służby, tak?
Trochę tak to wygląda i uważam, że jest to przykre, tym bardziej, że zdaje się, że ambasador, który tam jest obecny, jest z tak zwanej, zdaniem niektórych, dobrej zmiany i po prostu wykonał wielki unik, a moim zdaniem niezależnie jak oceniamy jakiegokolwiek polskiego obywatela, gdyby nawet to był najgorszy mafiozo narkotykowy, to jeżeli jest deportowany z innego państwa, jeżeli ktoś groził mu śmiercią, jeżeli jest medialną osobą, to przedstawiciele państwa polskiego powinni obserwować działania służb innego państwa. Przecież tam się mogły zdarzyć najróżniejsze rzeczy. Akurat urzędnicy i politycy i ludzie od bezpieczeństwa z RPA zrobili dobrze robotę. Bezpiecznie przewieźli go na lotnisko, eskortowali go w trakcie lotu. Również tu do Polski przylecieli funkcjonariusze służb z RPA razem z Januszem Walusiem. Natomiast, no gdzie były polskie służby? Gdzie byli polscy dyplomaci? Ja będę w tej sprawie jeszcze pisał do MSZ z prośbą o wyjaśnienia.
A pana stosunek do Janusza Walusia?
Skomplikowany.
Wiele takich odpowiedzi dzisiaj z pana strony, panie marszałku. No ale jakby pan mógł rozwinąć jednak. Bohater?
Nie popieram samosądów i działań terrorystycznych, czy po prostu mordowania przeciwników politycznych.
Czyli krytykuje pan zamordowanie czyn,
Natomiast z drugiej strony nie żyłem w RPA w tamtym czasie i wiem na temat sytuacji w RPA różne straszne rzeczy.
ale brzmi to, jakby pan okoliczności łagodzące dla Walusia przedstawiał teraz.
Dlatego, że panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę, że my w Polsce w niektórych sytuacjach, kiedy porządek publiczny upadał i państwo nie działało prawidłowo, także akceptujemy zabicie tych, którzy nam zagrażali.
Nie akceptujemy.
Proszę popatrzeć, jaka jest nasza ocena akcji formacji państwa polskiego w okresie II wojny światowej i po niej. Jednak akceptujemy.
Mówi pan o AK chociażby, tak?
Na niezliczonych formacjach niepodległościowych wyrażających opór zbrojny państwa polskiego przeciwko jego wrogom,
Nie wiem, czy panie marszałku to można zostawiać.
Zewnętrznym i wewnętrznym.
Nie wiem, czy można to zostawiać.
Ja też nie wiem, dlatego mówię, że to skomplikowane, natomiast bez wątpienia ten człowiek, który został zabity, odpowiada za śmierć wielu niewinnych osób. I pytanie, które stoi za akcją Janusza Walusia i na które ja nie znam odpowiedzi, bo nie jestem specjalistą od RPA i od historii i od moralności w tym zakresie, jest takie, gdzie przebiega granica pomiędzy aktem terrorystycznym a aktem samoobrony w konflikcie, trwającym konflikcie.
No chyba to nie był akt samoobrony i chyba i na pewno Hani nie zasłużył na to, co się stało.
Bez wątpienia w tej chwili cały czas w RPA ten konflikt trwa. Mordowani są niewinni ludzie, biali farmerzy, potomkowie Burów i bez wątpienia cały czas przed konfliktem sumienia stawiani są kolejni ludzie. Jaka jest granica samoobrony, kiedy ktoś próbuje zamordować ciebie i twoją rodzinę i wypędzić cię z twojej ziemi?
Jednak wicemarszałek Sejmu, prezes Ruchu Narodowego, poseł Konfederacji Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, była chyba to najdłuższa nasza rozmowa jak dotychczas, także dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.